Rune Holta na czwartym miejscu, Fredrik Lindgren. To wszystko oznacza, że ZKŻ Kronopol wygrywa w sezonie 2007, w Ekstralidze 2007 po raz drugi. Wygrywa bowiem z Unią Tarnów 48-43. Czas Walaska 62-47, 62-47. ZKŻ Kronopol dziś ponownie wygrywa i to nad ekipą, która pretenduje wciąż do wysokich pozycji, ma bowiem trzech znakomitych zawodników, a widzieli Państwo, że w świetle uwarunkowań regulaminowych to pozwala na naprawdę wiele, ale cieszą się też zielonogórzanie. Ponownie do zwycięstwa poprowadził ich Grzegorz Walasek, ale ważne punkty, szczególnie w pierwszej części meczu, zdobywał Fredrik Lindgren. W drugiej części meczu tutaj z opresji ZKŻ Kronopol wszystkimi możliwymi sposobami ratował Piotr Protasiewicz. Bardzo ważne punkty juniorów Zengoty i Wolberta. Nie zapominamy o Nielsie Christianie Iversenie, który także walczył bezkompromisowo, i wracającym na tory do zespołu po kontuzji Zbigniewie Sucheckim, który także